Dzień dobry, witam Państwa, nazywam się Natalia Mehlich. Chciałam Państwa przywitać na konferencji prasowej zorganizowanej przez Fundację Polskie VETO, która w dniu dzisiejszym złożyła już w Ergo Arenie, w Pre-Zero Arenie w Gliwicach jedną kontrpetycję, a za chwilkę złoży również w Urzędzie Miasta Gliwice. Kontrpetycja dotyczy poparcia dla konferencji Czego Ci lekarz nie powie, organizowanej tutaj w maju, a co do której, jeszcze w kwietniu, przepraszam, już jeszcze w kwietniu, a niestety do niej bardzo wielkie zastrzeżenia i pierwszą petycję wystosowała pani Alicja Musiał. Treść jest również dostępna w internecie, ale powiem szczerze, my dlatego z pełnym oburzeniem przyszliśmy, żeby pokazać Państwu, że głos kontrpetycji, której autorem jest pan prezes Adam Kania, to jest głos sprzeciwu przeciwko cenzurze prewencyjnej, która w naszym przekonaniu została zastosowana w tym wypadku. O szczegółach opowie właśnie teraz prezes Fundacji Polskie VETO, pan Adam Kania. Zapraszam.
Witam serdecznie, drodzy Państwo. Jakiś czas temu pojawiła się w przestrzeni medialnej informacja, że działaczka partii Razem, pani Musiał, postanowiła zrobić wszystko, żeby zablokować konferencję Czego ci lekarz nie powie. Po tej inicjatywie i petycji, którą pani Musiał zorganizowała, bardzo gorąco włączyła się w całą tą akcję Śląska Izba Lekarska. I tam już pan prezes, pan Tadeusz Urban, kontynuował tą nagonkę na to właśnie wydarzenie w związku z rzekomymi antynaukowymi treściami, które na tej konferencji mają być podawane. Więc usystematyzujmy i uszeregujmy wszystkie informacje tak, żebyśmy posługiwali się właściwym przekazem. Po pierwsze, impreza, która jest organizowana przez między innymi wydawnictwo Harmonia, Twoje zdrowie, jest organizowana po raz 15 i któryś raz z rzędu w Gliwicach. I oprócz samej imprezy Czego ci lekarz nie powie, czyli szeregu wykładów różnych osób, różnych autorytetów z dziedziny medycyny, ale nie tylko, wśród prelegentów są też profesorowie, Imprezą towarzyszącą są targi ekologiczne, nazwijmy je w bardzo ogólnym znaczeniu. I temu właśnie przeciwstawić miałaby się pani Musiał i pan Urban z Śląskiej Izby Lekarskiej. My w tych działaniach, zwłaszcza Śląskiej Izby Lekarskiej, która postanowiła pismami takimi, które miałyby zmierzać do tego, żeby prezydent miasta Gliwice zablokował, zabronił organizowania tej konferencji, wystosowaliśmy kontrpetycję. I drodzy Państwo, tą kontrpetycję podpisało prawie 2200 osób. Wszystkie dane, na wszystkie osoby, które poparły tą kontrpetycję, dołączamy jako załącznik do naszej kontrpetycji, która już została złożona do zarządcy prezesa pana Marcina Herra. I zaraz po naszej konferencji także złożymy tą kontrpetycję na ręce prezydenta miasta Gliwice, pana Adama Neumanna. Drodzy Państwo, nie możemy się zgodzić na to, żeby w XXI wieku pod płaszczykiem tego, że ktoś robi nam dobrze, stosować cenzurę prewencyjną. Tak, dokładnie cenzurę prewencyjną. Podmiot gospodarczy, który organizuje tą konferencję i też do protokołu, żeby było podane, nie jesteśmy w żaden sposób związani z organizatorami tej konferencji. Jest to nasza inicjatywa jako fundacji wynikająca ze statutu, czyli po prostu nie możemy się zgodzić na to, żeby osoby, które postanowiły, stwierdziły, że treści, które są na tej konferencji podawane, one orzekły, że są antynaukowe. My na to się nie zgadzamy. Drodzy Państwo, prawo jest proste w tej materii. Jeżeli coś nie jest zakazane, to jest dozwolone. I nawet gdyby okazało się, że w jakiejś części Polski, nie wiem, jakiś zlot płaskoziemców postanowi się spotykać i postanowią dzielić się swoją wiedzą albo swoim sposobem spostrzegania rzeczywistości, to jeżeli to nie jest zabronione prawem, to jest dozwolone, drodzy Państwo. I mówienie o tym, że coś jest dla naszego dobra i zmierzając do tego, że ktoś próbuje legalnie działającą firmę zablokować w swoich działaniach, uważamy jako niezgodne z prawem. I żeby podeprzeć swoją argumentację właśnie aktami prawnymi, drodzy Państwo, chciałbym przywołać dwa akty z Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, czyli ustawy zasadniczej. Zgodnie z artykułem 54 ustęp 1 Konstytucja Mówi o tym, że każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Drugi artykuł Konstytucji, tym razem 21, mówi o tym, że ograniczenie wolności działalności gospodarczej jest dopuszczalne tylko w drodze ustawy i tylko ze względu na ważny interes publiczny. Ani jedna, ani druga przesłanka tutaj nie zachodzą, natomiast zarówno Śląska Izba Lekarska, jak i działaczka partii Razem, pani Alicja Musiał, w mediach wywołały burzę w związku z tym, że no po prostu nie podobają im się te treści, które tam są podawane. Nie możemy się na to zgodzić. Jeżeli, drodzy Państwo, my dzisiaj pozwolimy na to, żeby w XXI wieku ktoś próbował zrobić zamach na podstawowe prawa konstytucyjne wynikające z podstawowych wartości, które ona ze sobą niesie, czyli wartość wyrażania słowa i wartość prowadzenia działalności gospodarczej, no to nie możemy mówić o tym, że chcemy żyć w państwie cywilizowanym. I jeszcze jeden wątek w całej tej sprawie. Pan doktor Tadeusz Urban, prezes Śląskiej Izby Lekarskiej, w naszej ocenie w sposób haniebny, a wręcz nawet graniczący z prawem, porównał organizatorów tej konferencji i uczestników tej konferencji do zlotu faszystów, erotomanów i jeszcze grupy satanistów. Jest to haniebne w naszej ocenie i w naszym przekonaniu będziemy też starali się, aby Naczelna Izba Lekarska dowiedziała się o tym, że takie słowa padły. No, nie godzą nie tylko prezesowi takiej instytucji jak Śląska Izba Lekarska, ale też lekarzowi, który pełni, jakby nie patrzeć, funkcję na świeczniku. Tyle tytułem mojego wprowadzenia. Jest z nami też Stowarzyszenie Nauczyciele dla Wolności. Bardzo proszę pana Piotra Lubszczyka o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa. No ja chciałem tylko dodać do tego, co tu powiedział mój przedmówca Adam, że sytuacja jest jakaś absurdalna i gdyby nie była taka brzemienna w skutkach, to powinniśmy się z tego śmiać. No, nie może być tak, że powiem kolokwialnie, dla czyjegoś widzimisię inna grupa osób nie może się spotkać tylko dlatego, że komuś się to nie podoba. No przecież to jest jakaś sytuacja zupełnie jak z jakiegoś, nie wiem, Monty Pythona. No, musimy działać w granicach prawa i wokół tego się obracać. Jeżeli osoby, które występują na tej konferencji, mają prawo obywatelskie, nie są ograniczone, dlaczego się nie mają spotkać? Dlaczego ludzie Obywatele, mieszkańcy Gliwic, czy ci, którzy przyjadą, nie mają swojej wiedzy o zdrowiu brać od tych osób, a muszą brać od innych osób. No to jest zupełnie jakieś niezrozumiałe dla mnie. Ja chciałem tylko powiedzieć jeszcze jako przedstawiciel stowarzyszenia, że myśmy osobiście jako stowarzyszenie doświadczali czegoś takiego jak cenzura prewencyjna. Mieliśmy wpisy na Facebooku naszej stronie stowarzyszeniowej, które nam były usuwane bezpodstawnie. Myśmy podawali tylko fakty, ale te fakty były dla kogoś niewygodne i Facebook chyba na, nie wiem, czyjeś polecenie usuwał nam te wpisy. My się boimy takiej sytuacji, ponieważ chyba nie o taką wolność nam chodziło. No przecież myśmy się wyrwali z okowów socjalizmu czy jakiegoś tam, powiedzmy, komunizmu. Czy mamy wracać do czegoś takiego? Przecież to jest zupełnie jakby niepoważne i wydaje mi się, że wszystkim nam chodzi to samo, nawet państwu niezainteresowanym też powinno zależeć na tym, ponieważ dzisiaj nam zakażą mówienia o zdrowiu, a jutro nam zakażą spotykania się w jakimś innym celu i nie będzie żadnych przeszkód. Znajdzie się ktoś, kto ma inne zdanie, który będzie miał wpływ na to i tak zrobi. Więc tylko tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękujemy. Kolejną osobą, która zabierze głos, jest przewodnicząca okręgu w Gliwicach Nowa Nadzieja, pani Bożena Modzelewska. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, wolność słowa jest podstawową zasadą demokracji i nie wyobrażamy sobie takiej sytuacji, że komuś zamyka się usta tylko dlatego, że nie podobają im się treści, które głosimy. No, lewica słynie z tego, że traktuje wolność słowa wybiórczo, tak? Te treści, które im odpowiadają, są dobre, inne treści są już złe. My się temu sprzeciwiamy i ja jako tu przedstawicielka Nowej Nadziei, która jest partią wolnościową w Polsce, jestem zobowiązana też do obrony tej wolności, tej podstawowej wolności demokracji, jaką jest wolność słowa. Szanowni Państwo, każdy z nas chce, żeby lekarz, do którego idziemy, leczył nas rzetelnie, żeby nam mówił prawdę o naszym stanie zdrowia, żeby nam dopasowywał najlepsze metody leczenia, jakie tylko jest w stanie dopasować, i nikt nie chce być przez lekarza okłamywany. Najwidoczniej lewica tego nie rozumie, bo myśli, że jak zamknie lekarzom usta, to będzie lepiej na tym świecie. Otóż, proszę Państwa, nie będzie. Chcemy, żeby lekarze mówili nam prawdę, chcemy, żeby lekarze mogli tą prawdę mówić i żebyśmy nie musieli być w takiej sytuacji, w której nasze zdrowie jest zagrożone tylko dlatego, że jakiś lekarz przez jakąś opcję polityczną ma zamknięte usta. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o zabranie głosu posła na Sejm, pana Grzegorza Płaczka.
Szanowni Państwo, przyjechałem dzisiaj tutaj jako poseł Ziemi Śląskiej, żeby poprzeć 2200 osób, które w ciągu kilku dni podpisały kontrpetycję osób, które chcą, żeby się tego typu wydarzenie odbyło w Gliwicach już w kwietniu 2024 roku. Odbyłem również osobistą rozmowę telefoniczną z prezydentem Gliwic, prosząc o pochylenie się nad tematem i prosząc również, żeby pan prezydent zapoznał się z argumentacją zarówno jednej strony, jak i strony tej i również z poglądami tych osób, które chcą przyjechać do Gliwic na to wydarzenie. Apeluję również do wszystkich tych, którzy obecnie są w ostatnich dniach kampanii wyborczej, samorządowej, aby nie wykorzystywali do swoich partykularnych interesów faktu, że ktoś chce zorganizować legalnie konferencję. Ja rozumiem, że lewica w panice szuka teraz jakiejś popularności i pani, która się stara o mandat w Sejmiku Śląskim, szuka jakiegoś sposobu, jak zwrócić na siebie uwagę, ale zdrowie ludzkie i rozmowa na temat tego zdrowia myślę, że nie powinna być wykorzystywana do partykularnych celów. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy podpisali się pod tą petycją. Ja osobiście zrobię wszystko, żeby na tego typu konferencję przyjechać, bo uważam, że rozmowa na temat miodu, na temat warzyw to nie jest naprawdę temat, który powinien zaprzątać nam jakąkolwiek głowę. To są osoby, które tam przyjeżdżają, to są lekarze, ale to są również eksperci, to są naukowcy i to, w jaki sposób lewica próbuje teraz przedstawić tego typu wydarzenie, jest po prostu nieprawdziwe. Apeluję również, ponieważ są media, za co bardzo dziękuję, że Państwo przyjechaliście, apeluję do Gazety Wyborczej, która tak chętnie kilka tygodni temu dosyć duży artykuł opublikowała na temat tej akcji zbierania podpisów pod petycją Lewicy. Zapraszam, mamy zdecydowanie więcej teraz jako środowiska wolnościowe podpisów za tym, żeby to wydarzenie się odbyło i zachęcam niezależnych dziennikarzy, mówiąc niezależnych oczywiście, biorę to w duży cudzysłów, z Gazety Wyborczej, abyście Państwo teraz opublikowali nowy, jeszcze obszerniejszy artykuł pokazujący również starania i podpisy osób, które chcą na tą konferencję i na to wydarzenie po prostu zwyczajnie przyjechać. Czy są jakieś pytania ze strony prasy?
Jeszcze w ramach podsumowania ostatnie zdanie oddaję jeszcze głos panu prezesowi Fundacji Polskie VETO Adamowi Kani.
Drodzy Państwo, tak, rzeczywiście pan poseł ubiegł to, co chciałem powiedzieć na końcu. Jest tak, że z jednej strony organizator konferencji zaprasza lekarzy ze Śląskiej Izby Lekarskiej w oficjalnym piśmie do debaty, która mogłaby się odbyć właśnie w ramach tej konferencji, która ma się odbyć 20 kwietnia. Jestem ciekaw, czy którykolwiek z lekarzy Śląskiej Izby Lekarskiej, bo jak mówi pan prezes, stoi za nim ponad 20 tysięcy śląskich lekarzy. Czy którykolwiek lekarz stanie do debaty z ekspertami, którzy są zapraszani na konferencję Czego ci lekarz nie powie. Druga rzecz, chciałem jeszcze dodać, że o podobnej nazwie jest czasopismo, które każdy z Państwa może kupić nawet w Empiku, właśnie mniej więcej brzmiące Czego ci lekarz nie powie, wydawnictwa holenderskiego i jakoś nie słyszałem, żeby Śląska Izba Lekarska albo jakikolwiek działacz partii Razem oponował to, że to czasopismo jest dostępne na rynku od wielu, wielu lat. I to, co pan poseł powiedział, pytanie, czy Gazeta Wyborcza dzisiaj wspomni albo jutro wspomni o naszej konferencji prasowej i o tym, że powstała kontrpetycja z tak dużym poparciem. Obawiam się, że odpowiedź będzie przecząca. Tyle z naszej strony. Czy są pytania?
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Moglibyśmy prosić o pokazanie tej, może nie dane osobowe, ale ta petycja.